Jeczka, żabeczka, kochani. Dziś nagrywałem filmik, jak starsza córka się wyprowadza do chłopaka i do dziecka. Więc zaczynamy. Dobrze, idę już. Okej, biorę moją torbę. Słuchawki sobie założę. Torbkę wezmę do ręki i wszystko sobie pakuję. O, jaka fajna piosenka leci. I was a ghost, I was alone. Ha! Tweeting. Ha! Kiss a girl. Ha! You know. Dobra, włączam ją. Biorę jeszcze kota, bo to jest mój mama kot. Co ty grali grę frutogi bierzesz? No jeszcze muszę kosmetyki swoje wziąć. Pasta, mgiełka. To nie. Szczoteczka. Wezmę sobie moją maseczkę. Mój szlafrok. I papa mama. <laughs> I have to go. A mogę to... I oddajemy ci twoje oszczędności. Z komugi, dzięki. I już mam kartę z 200 pieniążkami. O! Siostra! Już idę. Dlaczego ty się spakowałaś? No właśnie. Bo ja się wyprowadzam. Co? Siostra! Łazienka! Co, bo... Dlaczego mi wzięliście kosmetyki w ogóle? No bo chcieliśmy, żeby nam zostawiłeś pamiątki. To są moje kosmetyki, ja nie biorę. Dobra, zabieram je. I jadę do mojego dziecka. Ty masz dziecko? No tak. Co nie? Myśliłaś, że nie mam? Pa, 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 pa. U chłopaka. Zaraz przyjedzie moja żona, trzeba posprzątać, bo te rzeczy mojej babci. Dobrze, że zabrałem je do domu. W spadku dostałem. To trzeba wszystkie książki powywalać.
Wszystkie te rzeczy babci muszę gdzieś wywalić. Jak dużo to ma książek. Muszę je wszystkie posprzedawać. Będą pieniążki dla dziewczyny. Mam najlepszą dziewczynę w świecie. Ona jest najkochańsza. Ale musimy najpierw to posprzątać. Jak Dawid już posprzątał. Och, jak długo ja to wszystko sprzątałam. Och. Bo mogę zaraz przyjedzie. Dobrze. Jak była już Sara. W końcu Sara, mama! Cześć, córuś. Ja z Krakowa do Warszawy jechałam. Ogie? Ups. Do was specjalnie jechałam z Warszawy do Krakowa. O, dziękuję. Ja już tu się przeprowadzam na zawsze, córuś. Jej! Mama to będzie na zawsze. Tak. Jej! <laughs> Sobie rozpakuję. Włączyć ci gierkę, Mysiu? Tak, tak. Już cię rozpakowałem wcześniej, dobrze? Jo, szybko, szybko, tutaj, tutaj. Zobacz, ona ogląda to. Kocha to oglądać. Aha. I twoja siostra dała te Zuzi tą miotłę latającą i tą różdżkę. Powiedziała, że ona już nie chce. Bo to leży na balkonie, bo to cały czas jakieś dźwięki nam w nocy daje i my nie chcemy tego, bo takie dźwięki daje dziwne w nocy, a my śpimy, prawda, Zuja? Tak, tak. Bardzo dużo dźwięków, tak. Aha, aha, aha. No może dlatego oddała moja siostra, bo i tak też to grało, słyszałam w nocy. To jest dla ciebie podwyżka za to, wiesz. No wiem. Jaka podwyżka? Co to? Jem to. No. Dziękuję. Uj, mężuś, to żart. Ja tylko tak do buzi wziąłem, bo to mi dałeś jadalne. Tutaj leżały, no. Bo to były czekoladowe pigułki, ale to nie jedz. Nie muszę mi podwyżki dawać żadnej. Okej. Mama ładną masz fryzurę. Dziękuję.
Moja mama nie chciała mnie puścić tutaj do ciebie. Myszko, wiesz? Moja mama. Co? To ja jej pokażę? Ej, nie wolno. To tam mieszka twoja kuzynka. Już sobie się przebiera. Fajny strój? No. Czop, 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 saur. Czop, czop. Koko, fanto, elefanto, to, to. Kanalogi, dragogi, dragogi, gi, gi. Wow. To jest do imprezki szkolna. Znaczy nie wiesz, że ja jestem studentem, myszko? Co, jesteś studentem? No. Ty, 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 ty. Włączycie pioseneczkę, Zuzia? Tak. Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Każda dziewczynka chodzi tancować z тобой. Drrrr, drrrr. O nie, ktoś mi dzwoni z tej pioseneczki. Halo? Dzień dobry. Ty tu Laura Pochowsiewicz, tak. Chcę być do mam talent. Nie, nie przyjdę. Mam chłopaka i jego mama pracuje w mafii, którą może was nawiedzić. Więc zastanówcie się. Boże! To. Córuś! Jaka kochana ty jesteś. Przebieraj się, dobrze? To się przebiera, to jej popilnuj. Wybiorę sobie coś. Oh, the goes out love. A, to może. To się przebiera. Już się przebrałam. Wow, ja, wow, wow, wow. Czapeczkę sobie ściągnę. <laughs> O nie, zachmurzyło się. Szybko zamykaj balkon. Pyk. Dobra, idziemy spać, tak? Tak, idziemy spać. Spajciu, spajciu, idziemy spajciu. <laughs> To idziemy spać. Myszku, tak? Ona będzie ze mną spać, ty możesz tam, okej. O, to się kładę. Papa, córeczko, dobranoc, dobranoc. Kończymy filmik. Bye!